Nasi łostomili, witajcie w naszym festiwalowym studio. Nasz zakopiański festiwal nie mógłby się zacząć bez obowiązkowego punktu programu, jakim są Mistrzostwa Podhala w Powożeniu. O tym wszystkim opowie nam dzisiaj Marcin Zubek, który jest prezesem Związku Podhalan w Zakopanem, a i też wieloletnim konferencjerem Międzynarodowego Festiwalu Folkloru Ziem Górskich.
Tak już Maryś powiedziała, zawody Mistrzostwa Podhala w Powożeniu to tak naprawdę konkurs fiakierski, na którym ci, co na co dzień wozą gości i na pierwszym święcie gór też wieźli gości właśnie w 1935 roku, co by im ulżyć tym muzykantom, tym śpiewokom, tym tanecznikom, kiedy było święto gór, tak wej tą tradycję kontynuujemy. Są to fiakrzy, co na co dzień wozą gości, ale są to gazdowie, którzy tu jeszcze na roli robią, mają z czego tego konia utrzymać, no i są wizytówką Zakopanego, bo można ich widzieć na każdym kroku. Pięknie wezdajanych, pięknie przyrychtowanych, umiejących opowiedzieć o historii Zakopanego, kiedy jadą z gościami właśnie po ulicach Zakopanego.
Czyli to są nie ino fiakrzy, ale to są też tacy nasi pierwsi przewodnicy, bo od nich się dowiemy wszystkiego, co warto w Zakopanem robić.
Tak jest. Można powiedzieć tak, że oni jeszcze, kiedy nie było w Zakopane kolei, to z Krakowa fasiągami przywozili pierwszych letników w Zakopane. Z hut, z Chomrów, z Kuźnic wieźli stal w Kraków, a wracali się już z gościami. Tak w Zakopane przyjął między innymi doktor Tytus Chałupiński na takiej tradycyjnej furce fasiągu w Zakopane.
No a teraz, kiedy mamy już 53. Międzynarodowy Festiwal Folkloru Ziem Górskich.
To już telo? O Jezus Maria.
Tak by weszło, bo to od 60. roku w ten festiwal wrócił się, a od 68 roku jest już festiwalem międzynarodowym, o tą formułę konkursu. Wybieramy właśnie fiakra roku. Od którego roku są Mistrzostwa Powożenia? Kiedy to już roków będzie?
Może powiem tak, że te zawody fiakierskie już są roki, roki, a tą formę tych zawodów ze Mistrzostwa Świata, no bo nasi Mistrzostwa Świata, można tak powiedzieć, bo nasze chłopy, tu gorole, ruszyli nie ino tutok na zawody fiakierskie, ale ruszyli w świat i zdobywali tam różne nagrody na zawodach ogólnopolskich i nasze dziewczęta też, z Poronina, też Gośka Matuska, i ruszyli w świat. I chcąc im to Tutok dać możliwość pokazania się Podholami w Zakopanem. Te zawody mają rozbudowaną formułę taką, że w zawodach będą jeszcze uczestniczyć ci, co będą jeździć maratonkami i takimi pojazdami typowo sportowymi. Oni już tutaj jadą, że tak powiem, na poziomie europejskim, czy nawet światowym, bo Gośka reprezentuje nas.
Czyli to jest coś takiego, że i rychtuje do dalszej drogi, ôtwiero drzwi dalej.
Tak
Bo wybiero sie Fijakra Roku, ale wybiero sie tyż, jest konkurs pytacki, wybiero sie tyż pytacy. Niy ino fijakrōw, niy ino powożynie.
No i jak kożdy festiwal, tak jest zawsze w piątek, bo w sobotę byłoby biednie tych fijakrōw i tych pytacy upytać, bo przecież w sobotę, kożdą sobotę na Podholu wesele. Już teraz i w tyźniu są te wesela, ale można powiedzieć tak, że jak sobota, to wesela na ten. No ale coby spróbować te pytace jeszcze przed tą sobotą, to tu piyknie pytamy na Górną Równinę Krupową, na konkurs śpiewu pytackiego, co już pewnie telo roków mo, co i festiwal, bo jo bocę, że tyż w 80. pewnie czwartym czy piątym roku my startowali ze szwagrem Jaśkiem Krzeptowskim Sabałą na pytacy tutok. No zawsze to było, ze syćka chcieli przysłuchać się, jak ci pytace śpiewają, jak jeżdżą na koniach, no bo I fto to jest, i muszą piyknie zaśpiewać, coby byli ôzdobą całego wesela.
i fto to jest.
Tak więc, Maryś, razem wspólnie napytojmy syćkich na konkursy fijakierskie, na Mistrzostwa Podhala w Powożeniu, na Fijakra Roku, na zawody sportowe, na konkurs pytacy. Piyknie pytamy, będzie piykne poświęcenie tego placu, bo zawsze zaczynamy, ksiądz dziekan dekanatu zakopiańskiego Bogusław Filipiak, jak będzie z nami, to będzie święcił, coby się syćko dobrze odbyło i cały festiwal.
Dej Boże.
Dej Boże wam syćkim i nam, coby my jak najlepiej przeżyli.
Przybywojcie.